Piotruś się bawi kolejką.
Kolejką się bawi naszą. Może sukienka.
Dobrze.
Teraz to sukienka.
Piotruś, nie działa kolejka.
Nie działa kolejka.
A, a co ty masz na szyi?
Toaletkę.
Torebkę masz?
Moją.
Twoją torebkę to jest pan konduktor?
Tak.
O, widzisz, nie działa. Poczekaj, mamusia ci tutaj zrobi. Proszę, teraz jedzie.
Mama, super.
Pan konduktor, jaką ma ładną torebkę, proszę bardzo. I co nie działa? Czekaj, włączymy. Teraz jedzie kolejka, Piotruś. O! King Kong stoi na drodze.
Ping pong.
King Kong, nasz mały King Kong. O!